Druga porażka po bramce straconej z rzutu karnego. Czy na ciebie jako bramkarza w jakiś sposób to wpływa i jak odebrałeś wsparcie kibiców, którzy po meczu skandowali twoje nazwisko?
No, się bardzo cieszyłem z tego, że tam kibice mi dziękowali za to, może za ostatni mecz też w Warszawie, no i szkoda tego, że za dużo tych karnych jest i też się mi nie udało bronić, no. Jest to czasami kwestia szczęścia, no i na razie jest tak, że te dużo jest karnych i dużo tracimy, no i potem sobie przegrali mecz i szkoda tego, bo Jagiellonia naprawdę się nie stworzyła jakiejś sto procent sytuacji, no i z tego karnego doprowadzili do wygranego meczu.
Porównując jedenastki z meczu Leg- z Legią Warszawy i dzisiejszego z Jagiellonią, trener dokonał pięciu zmian w pierwszej jedenastce. Czy w tym mini maratonie grania co trzy dni e, pozwoli to wam uzyskać taką świeżość w tych kolejnych meczach?
No myślę, że dzisiaj nikomu się nie zabrakło w tym meczu, bo w drugiej połowie sme zagrali o dużo lepiej jak te pierwsze, no i mieliśmy tam dośrodkowania, które mogli wykorzystać, czy tam chłopaki nie zdążyli ślizgiem, czy Marian tam obronił też Jaramowi jedną sto procent sytuację, no i, i mogło się ten cały mecz chociaż tym remizem skończyć, który by był sprawiedliwy, no a czasami w piłce nie ma sprawiedliwości, jest sprawiedliwości, no i przegraliśmy tego meczu.
No mimo tej porażki właśnie, tak jak wspomniałeś, dobra druga połowa, Jagiellonia się cofnęła, wyatakowaliście, mieliście kilka tych sytuacji, to na pewno jest jakiś pozytyw przed kolejnymi spotkaniami.
Tak, jest, ale za pierwszej połowy zagrali słabo i w ogóle nie przychodzili do takich tych dośrodkowań i nie stworzyliśmy sobie w ogóle, nie wiem, czy sme mali rzut rożny, czy dodaliśmy strzał, no i też był problem ta pierwsza połowa, zagraliśmy drugie dobrze, ale trzeba grać w dwóch połowach dobrze.